Nazywam się Jakub Zieliński. Mam 46 lat, jestem nauczycielem i ojcem dwóch córek. Aż do tamtego dnia moje życie było serią powtarzających się rutyn. Wczesne wstawanie, przygotowywanie lekcji, próby znalezienia czasu dla rodziny. Wszystko wydawało się normalne, ale w głębi serca czułem pustkę, której sam nie potrafiłem wyjaśnić. Zawsze powtarzałem sobie, że jutro będzie inaczej, że znajdę czas na refleksję nad głębszymi sprawami, ale to jutro nigdy nie nadchodziło. Aż wydarzyło się coś, co zmieniło wszystko i ujawniło prawdy o niebie i wieczności, o których nigdy wcześniej nie miałem pojęcia. Jestem tutaj, aby opowiedzieć, co widziałem, ponieważ te prawdy nie są tylko dla mnie, są także dla ciebie. Tamtego ranka obudziłem się z niewytłumaczalnym ciężarem na piersi. Coś we mnie zdawało się krzyczeć, że ten dzień będzie inny, ale jak zawsze zignorowałem to uczucie. Wziąłem teczkę, poszedłem do pracy i zanurzyłem się w rutynie. Byłem w środku lekcji, tłumacząc uczniom pewne pojęcie, kiedy poczułem tak intensywny ból w klatce piersiowej, że miałem wrażenie, że mnie rozdziera na pół. Wszystko zrobiło się zamglone. Dźwięki wokół mnie zaczęły znikać, a nagle sala lekcyjna zniknęła. Kiedy otworzyłem oczy, nie byłem już tam. Unosiłem się, patrząc na swoje ciało leżące na podłodze, otoczone przerażonymi uczniami i kolegami wzywającymi pomoc. Ale nie czułem strachu. Była tylko głęboka cisza i spokój, jakiego nigdy wcześniej nie doświadczyłem. To właśnie wtedy zdałem sobie sprawę. Działo się coś znacznie większego. W chwilach, gdy widziałem siebie poza swoim ciałem, coś zaczęło się zmieniać. To nie był tylko surrealistyczny widok sali lekcyjnej i mojego ciała leżącego na ziemi. Czułem, jakby jakaś większa obecność była obok mnie, prowadząc mnie do miejsca, którego jeszcze nie potrafiłem zrozumieć. To, co zobaczyłem i usłyszałem podczas tego doświadczenia, nie było snem ani wytworem mojej wyobraźni. Było prawdziwe. Jezus Chrystus pokazał mi niebo i objawił prawdy, które zmieniły wszystko, co myślałem, że wiem o życiu, śmierci i tym, co nas czeka po drugiej stronie. Jeśli kiedykolwiek zastanawiałeś się, kto jest w niebie, dlaczego niektórzy ludzie wydają się tak dalecy od Boga, lub czy jest nadzieja dla tych, których uważamy za straconych, odpowiedź jest tutaj. To, czym chcę się z tobą podzielić, może zmienić twoje życie tak, jak zmieniło moje. Wszystko wokół mnie zaczęło się zmieniać. Obraz mojego ciała leżącego na podłodze stawał się coraz bardziej odległy, jak obraz rozpływający się w wodzie.
Poczułem się lekki, jakbym był stworzony z samego światła i zostałem przyciągnięty przez siłę, której nie mogłem się oprzeć, ale której też nie chciałem unikać. Nie było strachu, tylko głęboka ciekawość i przytłaczający spokój. Znalazłem się w miejscu, które trudno opisać ludzkimi słowami. To było jak tunel zbudowany z żywego światła, ale nie było to zwykłe światło. Było ciepłe, kojące i wydawało się pulsować, niemal jak serce bijące wokół mnie. Każde uderzenie przynosiło nieopisany dźwięk, melodię, która wypełniała nie tylko przestrzeń, ale i całe moje jestestwo. Podczas gdy byłem prowadzony przez ten tunel, zacząłem dostrzegać, że czas nie istniał tak, jak go znamy. Wszystkie moje pytania, wszystkie wątpliwości, które nosiłem przez całe życie, zdawały się być wyjaśniane w ciszy. Nie musiałem mówić, nie musiałem myśleć. Wszystko było jasne, a moja dusza zanurzona była w zrozumieniu wykraczającym poza ludzką logikę. Wtedy, na końcu tej drogi, ujrzałem światło jeszcze jaśniejsze. Nie oślepiało, przeciwnie. Miałem wrażenie, że moje oczy, czy cokolwiek pozwalało mi widzieć, były odnawiane, aby uchwycić każdy szczegół. W tamtej chwili wiedziałem, że zbliżam się do czegoś świętego, czegoś, co zmieni wszystko, co myślałem, że wiem o Bogu, o życiu i o tym, co to znaczy istnieć. Kiedy dotarłem na koniec tamtego tunelu światła, zobaczyłem coś, a może raczej kogoś czekającego na mnie. On tam był, przede mną, emanując obecnością tak potężną, że całe moje jestestwo zdawało się wibrować. Nie było wątpliwości. To był Jezus. Jeszcze zanim zobaczyłem go wyraźnie, wiedziałem. To było tak, jakby moja dusza już go rozpoznała, jak zagubione dziecko odnajdujące ojca. Jego oczy były pierwszą rzeczą, którą udało mi się dostrzec. Nie były to tylko oczy, były jak bezkresny ocean, głębokie i pełne miłości. Jednocześnie, gdy czułem, że wszystkie moje błędy i słabości zostały obnażone, odczuwałem akceptację tak pełną, że wszystkie moje obawy, moje lęki po prostu zniknęły. Byłem poznany w całości, a mimo to kochany w sposób, jakiego nigdy wcześniej nie doświadczyłem. Wtedy on przemówił, a jego głos był jak dźwięk wypełniający wszechświat. Jakubie, powiedział, a w tej chwili zrozumiałem, że zna mnie nie tylko z imienia, ale zna każdy szczegół mojego życia. Przyprowadziłem cię tutaj, ponieważ jest coś, co musisz zobaczyć. Coś, co zmieni nie tylko ciebie, ale i tych, którzy usłyszą twoją historię.
Jego ramiona otworzyły się, a światło zaczęło mnie otaczać. To było tak, jakby każda część mojego jestestwa była odnawiana, jakbym był na nowo tworzony. To nie było tylko spotkanie, to były narodziny na nowo. Wiedziałem bez cienia wątpliwości, że znajdowałem się w obecności Stwórcy Wszechświata, a jednak był on tak bliski, tak osobisty, że wydawało się niemożliwe, by ktoś mógł go poznać i pozostać taki sam. Jezus wyciągnął rękę i powiedział: chodź, Jakubie, jest coś, co muszę ci pokazać. Jego głos miał ciężar nie tylko autorytetu, ale także miłości nie do opisania. Bez wahania poszedłem za nim. Każdy krok wydawał się prowadzić mnie głębiej do miejsca, które wykraczało poza wszelkie ludzkie opisy. Otoczenie pulsowało życiem, życiem, które mogłem odczuwać, niemal dotknąć. Dotarliśmy do rozległego pola. Ziemia wydawała się zrobiona z płynnego złota, ale była solidna i wibrowała energią, która niosła pokój. W oddali zobaczyłem grupę ludzi zgromadzonych razem. Śmiali się, rozmawiali, a ich głosy mieszały się z dźwiękiem niebiańskiej muzyki, która zdawała się płynąć zewsząd. Ale najbardziej niezwykła była radość, która od nich promieniowała. Była to czysta radość, tak intensywna, że łzy zaczęły płynąć po moich policzkach, zanim to zauważyłem. Gdy się zbliżyłem, rozpoznałem kilka twarzy. Była tam starsza pani, którą często widywałem w moim kościele. Była cicha, niemal niewidzialna dla wielu, ale tam była promienna, jakby cały ból i samotność, które nosiła na ziemi, zostały wymazane. Zobaczyła mnie i uśmiechnęła się uśmiechem, który zdawał się mówić: teraz rozumiesz, jesteśmy w domu. Był tam również młody człowiek, który zmarł tragicznie w moim mieście wiele lat temu. Pamiętałem go jako niespokojną duszę kogoś, kto wydawał się zawsze zagubiony. Ale tam był pełen pokoju, jakiego nigdy wcześniej nie widziałem. Podszedł do mnie, położył rękę na moim ramieniu i powiedział: Jakubie, on jest tak dobry. O wiele lepszy niż kiedykolwiek mogliśmy sobie wyobrazić. Jego głos drżał z emocji. Odwróciłem się do Jezusa zdezorientowany i zapytałem, dlaczego oni? Jak to możliwe? Jezus uśmiechnął się z nieskończoną cierpliwością i odpowiedział: ja widzę serce, Jakubie. Nie pozory, nie ludzkie osądy. Widziałem każdy akt wiary, każdą łzę wylaną w ciszy, każde wołanie, którego nikt nie słyszał, ale które dotarło do mojego tronu. W tej chwili zrozumiałem coś głębokiego. Niebo nie jest oparte na zasługach, ale na łasce. Ludzie, którzy tam byli, zostali przyjęci, ponieważ otworzyli swoje serca na Niego, nawet w najtrudniejszych chwilach. To była miłość, która przekraczała wszelką ludzką logikę. Miłość, która obejmowała najsłabszych i czyniła ich pełnymi.
Kiedy próbowałem to wszystko zrozumieć, Jezus poprowadził mnie do innej grupy znajdującej się nieco dalej. Były tam dzieci bawiące się razem. Ich śmiech brzmiał jak dzwonki, harmonizując z muzyką rozbrzmiewającą w tle. Zapytałem Jezusa o te dzieci, a On odpowiedział: wiele z tych dzieci nie miało szansy dorosnąć na ziemi, ale Królestwo Niebios należy do nich. Tutaj są pełne, wolne od bólu i traumy. Moje serce wypełniła radość nie do opisania. Idąc dalej, zobaczyłem coś, co mnie zszokowało. W tłumie rozpoznałem mężczyznę, który za życia publicznie odrzucał wiarę. Był znany z ostrych słów przeciwko Bogu i nie mogłem zrozumieć, jak to możliwe, że znalazł się tutaj. Zanim zdążyłem zapytać, Jezus spojrzał na mnie i powiedział, zawołał do mnie w ostatniej chwili. Usłyszałem Jego serce, a moje miłosierdzie Go dosięgło. Nigdy nie zrozumiesz w pełni zasięgu mojej miłości. Te słowa odbijały się echem w moim wnętrzu. Ile razy sam osądzałem, kto zasługuje, a kto nie, by znaleźć się tutaj. Ile razy sądziłem, że wiem, co kryje się w sercach ludzi. A jednak oto prawda stała przede mną. Miłość Boga jest niezmierzona i nie mieści się w naszych ludzkich ograniczeniach. Na tym polu, otoczony przez tyle znanych i nieznanych twarzy, zacząłem rozumieć głębię nieba. Nie było to tylko miejsce. To był stan odkupienia, uzdrowienia i pełnej jedności z Bogiem. Każda osoba, którą widziałem, emanowała tak czystą miłością, że zacząłem się zastanawiać, jak będę mógł wrócić na ziemię i żyć bez tego. Ale Jezus powiedział do mnie, nie musisz teraz wszystkiego rozumieć. Po prostu wiedz, że to jest prawdziwe i że jest dla każdego, kto mnie szuka. Idąc dalej z Jezusem, coś we mnie wciąż walczyło, by pojąć wszystko, co widziałem. Było to tak różne od tego, co sobie wyobrażałem. W oddali zauważyłem kolejne postacie, które zaczęły się zbliżać. Coś we mnie podpowiadało, że te nowe obrazy będą jeszcze większym wyzwaniem. Pierwszą osobą, którą rozpoznałem, był sąsiad, z którym nigdy nie miałem dobrych relacji. Był znany ze swojej arogancji. Zawsze dyskutował przeciwko wierze i drwił z wszystkiego, co związane z Bogiem. Na ziemi byłem pewien, że nigdy nie szukał odkupienia. A jednak oto był, z pogodnym uśmiechem i oczami pełnymi pokoju. Zanim zdążyłem coś powiedzieć, Jezus przemówił spokojnie. W ostatnich chwilach szczerze mnie szukał. Usłyszałem. Zawsze słyszę. Moje myśli eksplodowały pytaniami, ale Jezus kontynuował. Moja miłość jest większa niż jakikolwiek ludzki osąd. Tam, gdzie ty widzisz potępienie, ja widzę możliwości. Ty patrzysz na zewnętrzne, ale ja patrzę na serce. Te słowa uderzyły mnie jak piorun. Ile razy mierzyłem ludzi własnymi standardami? Tutaj cała ludzka logika wydawała się rozpuszczać w obliczu ogromu łaski.
Podczas gdy Jezus mówił, zobaczyłem kolejne osoby pojawiające się na horyzoncie. Był tam mężczyzna, o którym wiedziałem, że prowadził nieuczciwe życie. Ktoś, kto był postrzegany jako przykład korupcji. A jednak on również tam był, promieniując radością, która zdawała się przez niego prześwitywać. Jezus wyjaśnił, upadał wiele razy, ale za każdym razem wołał do mnie. Moje przebaczenie nie ma granic dla tych, którzy szczerze mnie szukają. Rozglądając się wokół, zacząłem dostrzegać coś, co na zawsze zmieniło moje postrzeganie życia. Niebo nie było wypełnione tylko świętymi i sprawiedliwymi, jak sobie wyobrażałem. Było pełne ludzi złamanych, odkupionych przez miłość, której ledwo mogłem pojąć. To było tak, jakby blizny, które nosili na ziemi, zostały przemienione w znaki niebiańskiego piękna. Jednak nie tylko obecność nieoczekiwanych osób mnie zaskakiwała, zastanawiało mnie również, kogo tam nie widziałem. Zapytałem Jezusa, dlaczego niektóre osoby, które uważałem za pewne w niebie, nie były tam. Odpowiedział mi z powagą pełną miłości, nie każdy, kto mówi Panie, Panie, wejdzie do Królestwa Niebios. Wielu ma czyny, ale ich serca są dalekie ode mnie. Te słowa złamały moje serce. Zrozumiałem, że wiara nie polega na pozorach, ale na relacji. Jezus nie patrzył na ilość dobrych uczynków ani na religijność, ale na autentyczność serca. To wtedy w pełni pojąłem, co miał na myśli, mówiąc: ostatni będą pierwszymi, a pierwsi ostatnimi. Kiedy szliśmy dalej, Jezus pokazał mi coś jeszcze głębszego. Były tam osoby, które na ziemi nigdy nie były związane z żadnym kościołem ani religią, ale których serca były otwarte na prawdę. Żyły, szukając dobra, nawet nie wiedząc, że to Duch Boży je prowadził. Ja jestem drogą, prawdą i życiem, powiedział Jezus, a każdy, kto mnie znajdzie, znajdzie Ojca. Wtedy w tłumie moją uwagę przykuła pewna postać. Była to kobieta, która za życia została odrzucona przez swoją społeczność z powodu swoich błędów. Rozpoznałem ją z opowieści, które krążyły w naszym mieście. A jednak tam była, promieniała radością, która zdawała się rozświetlać wszystko wokół. Jezus uśmiechnął się na widok mojego zdziwienia i powiedział: ona znalazła prawdę w bólu, w swoim żalu znalazła mnie. Te słowa głęboko mnie poruszyły. Niebo było miejscem, gdzie sprawiedliwość Boża szła w parze z Jego miłosierdziem. Nie chodziło o to, co zrobiliśmy lub czego nie zrobiliśmy, ale o naszą gotowość do przyjęcia Jego miłości. Jakubie, Jezus powiedział, patrząc na mnie z czułością, niebo jest większe, niż sobie wyobrażasz, bo moja miłość jest większa niż jakiekolwiek ograniczenie, które możesz postawić.
Gdy Jezus mnie prowadził, czułem, że każdy krok jest kolejnym objawieniem. Nie tylko pokazywał mi niebo, ale z cierpliwością i miłością wyjaśniał głębokie prawdy, które stały za każdym obrazem. W pewnym momencie odwrócił się do mnie i powiedział: Pamiętaj, Jakubie, to wszystko już zostało powiedziane. Pisma wskazują na łaskę i odkupienie, które teraz widzisz. Natychmiast jego słowa przywołały na myśl werset, który dobrze znałem, ale nigdy do końca nie rozumiałem. Wielu pierwszych będzie ostatnimi, a ostatnich pierwszymi. Mateusz 19:30. Gdy mówił, obrazy wokół mnie zdawały się odzwierciedlać tę prawdę. Niebo nie było budowane na ludzkich zasługach, ale na Bożym miłosierdziu. Jakubie, Jezus kontynuował, moje królestwo nie jest jak królestwa ziemskie. Tutaj ci, którzy się uniżyli, którzy pokutowali w ciszy, są wywyższani. Ci, którzy byli odrzuceni, pogardzani i zapomniani, są czczeni. Moja miłość nie mierzy ludzi tak, jak mierzy ich świat. Słysząc to, poczułem, jak moje serce płonie. Pomyślałem o tym, ile razy sam osądzałem innych. Jezus zdawał się dostrzegać moje myśli, bo spojrzał na mnie z mieszanką współczucia i stanowczości. Nie zostałeś powołany do osądzania, Jakubie. Zostałeś powołany do miłości i dzielenia się prawdą, którą ci przekazałem. Wtedy pokazał mi coś jeszcze głębszego. Zobaczyłem sceny z życia ludzi, którzy podejmowali trudne decyzje, wybory wymagające poświęcenia i wiary. Niektóre były małe w oczach świata, jak wybaczenie komuś, kto ich skrzywdził. Ale tutaj w niebie każdy akt posłuszeństwa lśnił jak diament. Błogosławieni miłosierni, albowiem oni miłosierdzia dostąpią, Mateusz 5:7, powiedział, a ja mogłem zobaczyć, jak te słowa ożywają przed moimi oczami. Następnie zaprowadził mnie do miejsca, gdzie tysiące głosów śpiewały jednym głosem. Był to jakby niebiański chór śpiewający pochwały, które sprawiały, że całe niebo drżało. Jezus wskazał na nich i powiedział: to są ci, którzy wyprali swoje szaty we krwi mojej i zostali oczyszczeni. Apokalipsa 13:14. Płakałem, uświadamiając sobie, że każdy tam został odkupiony przez tę samą łaskę, która mnie dosięgała w tamtym momencie. Ale nie wszyscy słyszą moje wezwanie, Jezus powiedział ze smutkiem. Wielu zatwardza swoje serca i podąża własnymi drogami. Jak jest napisane, droga do życia jest wąska, a niewielu ją znajduje. Mateusz 7:14. Jego słowa były bolesne, ale niosły nadzieję. Kontynuował, dlatego musisz podzielić się tym, co widziałeś, aby więcej serc zostało poruszonych.
Wtedy powiedział coś, co zabrzmiało we mnie echem. Mój lud ginie z braku poznania. Ozeasz 4:6. To było wezwanie do działania. Pokazał mi, jak wielu ludzi żyje uwięzionych w wątpliwościach i rozproszeniach, zapominając o poszukiwaniu prawdy, która jest tak blisko. Powiedz im, Jakubie, powiedział Jezus, powiedz, że ja jestem drogą, prawdą i życiem i że nikt nie przychodzi do Ojca inaczej jak przeze mnie. Jan 14:6. W tym momencie poczułem ciężar odpowiedzialności, ale także siłę, która nie pochodziła ode mnie. To było tak, jakby każde słowo Jezusa było wyryte w moim sercu, nie tylko jako przesłanie dla mnie, ale jako coś, co musiałem przekazać światu. Oni muszą wiedzieć, że ich kocham, nawet gdy się ode mnie oddalają, że jestem tutaj i czekam na nich, powiedział. Wtedy, patrząc prosto na mnie, Jezus zakończył. Nie ma już czasu na niezdecydowanie, Jakubie. To, co tu widziałeś, jest prawdziwe. Słowa Pisma są prawdziwe, a każde z nich wskazuje na moją miłość, na zbawienie. Idź i powiedz im, że niebo jest otwarte, ale droga prowadzi przez mnie. Te słowa rozbrzmiewały w mojej duszy jak wezwanie, którego nie można było zignorować. Zanim mnie przywrócił, Jezus zatrzymał się i spojrzał głęboko w moje oczy. To było tak, jakby widział nie tylko moje serce, ale także serca wszystkich, którzy usłyszą to przesłanie. Jego głos był stanowczy, ale pełen miłości. Jakubie, niebo jest w zasięgu wszystkich, ale wielu jest rozproszonych. Biegną za rzeczami, które znikają jak wiatr i zapominają szukać tego, co wieczne. Podczas gdy mówił, obrazy zaczęły się formować wokół mnie. Zobaczyłem ludzi żyjących w szaleńczym tempie, pochłoniętych pracą, zmartwieniami i ulotnymi pragnieniami. Ich twarze pokazywały zmęczenie, ale także cichą tęsknotę za czymś, co mogłoby wypełnić pustkę, którą czuli. Jezus kontynuował. Nie zdają sobie sprawy, że ja jestem odpowiedzią, której szukają. Jestem obok nich, ale niewielu wzywa mnie po imieniu. Jego słowa przyniosły poczucie pilności, które płonęło we mnie. Następnie powiedział coś, czego nigdy nie zapomnę. Powiedz im, że czas się kończy. Nadchodzi ciemność, ale ci, którzy we mnie ufają, nie zostaną opuszczeni. Moja miłość jest wystarczająca, ale muszą zwrócić się ku mnie teraz, zanim będzie za późno. Gdy to mówił, poczułem falę nadziei, która od niego emanowała. To nie było ostrzeżenie mające wzbudzić strach, ale przebudzenie. Przypomnij im, Jakubie, powiedział, że nie straciłem nikogo, kogo dał mi Ojciec. Czekam na nich z otwartymi ramionami. Nie ma znaczenia, gdzie są, ani co zrobili, wciąż jest czas. Ja jestem drogą, prawdą i życiem i ten, kto przyjdzie do mnie, nigdy nie zostanie odrzucony.
Podczas gdy światło wokół mnie zaczęło znikać, Jezus spojrzał na mnie po raz ostatni i powiedział: Jakubie, to, co widziałeś i usłyszałeś, nie jest tylko dla ciebie. Jest dla tych, którzy teraz słuchają. Powiedz im, że ich kocham i czekam na nich z otwartymi ramionami. Ale czas jest krótki. Muszą podjąć decyzję. Od kiedy wróciłem, te słowa są jak płomień we mnie, płonący z pilnością, której nie mogę zignorować. Niebo jest prawdziwe, a wszystko, co widziałem, jest dowodem na to, że miłość Boga przekracza wszelkie ludzkie granice. Ale musisz zrobić pierwszy krok. Zwróć swoje oczy ku Niemu, szukaj Go całym sercem. Nieważne, gdzie jesteś, ani co zrobiłeś, Jezus czeka na ciebie. Wiem, że świat nas rozprasza, że wątpliwości nas trzymają, ale teraz jest czas. Zatrzymaj się i pomyśl. Jeśli dzisiaj stanąłbyś przed Jezusem, czy byłbyś gotowy? Czy żyjesz życiem, które wiesz, że zostałeś powołany, by prowadzić? Napisz teraz w komentarzach: wybieram zaufać Jezusowi lub to, co czujesz w sercu. Chcę poznać Twoją decyzję i modlić się za Ciebie. Dziękuję, że wysłuchałeś tego ważnego przesłania. Jeśli poczułeś coś wyjątkowego, nie ignoruj tego. Kliknij w wideo, które pojawia się teraz na ekranie. Są tam kolejne historie, które mogą zmienić Twoje życie i wzmocnić Twoją wiarę. Niech Bóg Cię błogosławi i strzeże.